Tam. W pogoni za dziką bestią, klatka pierwsza. No. Ostry zakręt w lewo. Bo mi na maskę chulnie, nie świruj.
To się wkurwił, odpalił kurwa i poleciał.
On się zdekoncentrował. Tak.
Dej tam mu kurwa ten to będzie spoko.
Kierowniku, panie, panie kierowniku, panie kierowniku, gonimy dalej łabędzia? Łabędzia gonimy dalej?
Panie reżyserze!
Panie reżyserze, panie reżyserze, gonimy łabędzia dalej?
Dej tam mu spokój, bo mu goni.
Ło!
To jak odpalił, tak? Nie.
O! Goń go, goń go! Goń go!
A? To pachał mu.
Do paru. Nitro, bo...
No, odpalił na nitro. Teraz pa turbina pójdzie i...
Chyba że się wkurwi i dziobnie nas tu.
Teraz, teraz leci.
A się napow, że nie ma siły się oderwać.
Dobra, daj wraca znowu tu.
Dobra.
I na plażę.
Bo się ludzie...
Kurwa.
Nie, tam, zaraz wyjdą, na roboty.
No to pa gołąbku, pa.
<laughs> Pomału z ogonkiem.
Pomachał mi ogonkiem.
On to ma wy, wypas, ty kurwa patrz.
No. Wodzie to strzelić.
Cały kiosk dla niego.
Jakie?
Daje, daje fajne.
O, no złyka się nie piwa.
Najlepszego.
Zmęczyłem się, kurwa.
To ja też. Ty, ale ja tu mam, nie wiem skąd, kostki wody.
Mój tam, mój tam.
Ale po które to?
No pójdź na plażę, muszę się kąpać, żeby kurwa jakoś z tego błota wyjść. E. Łosie!
Dobra, płyniemy. Paliwo trzeba lać.